Ile jest obecnie strażaków państwa jednostki?
Obecnie mamy 30 strażaków, 16 strażaków czynnych, 10 wspierających oraz 4 honorowych. Przez poprzednie lata szacowana liczba strażaków zawsze było to od 20 do 30 druhów.
Ile państwo mają wyjazdów w ciągu roku?
W ciągu roku mamy około 40 do 50 wyjazdów.
Czego te interwencje dotyczą?
Głównie są to pożary, ale przez ostatnie lata bierzemy też udział przy wypadkach oraz miejscowych zagrożeniach.
Dużo takich zdarzeń jest?
W zeszłym roku odnotowaliśmy 18 takich zdarzeń.
Co państwo mają na swoim wyposażeniu?
W obecnej chwili na wyposażeniu mamy stara podnośnik Mercedesa Atego oraz Stara 266.
Wszystkie te samochody biorą udział w akcjach?
W obecnej chwili bierze udział tylko Mercedes. No oczywiście jest to nowy sprzęt, no i generalnie bazujemy na nim.
Jak OSP Piława Górna wspiera lokalną społeczność?
Organizowany jest piknik dla wychowanków ośrodka szkolno-wychowawczego oraz bierzemy udział w zabezpieczeniu imprez lokalnych.
Kiedy zaczęła się historia państwa jednostki?
Nasza jednostka powstała w 1946 roku. Była założona przez repatriantów, którzy przybyli z miejscowości Wilkowiecko.
Państwa jednostka ma dużą życzliwość wśród lokalnej społeczności?
Tak, chciałbym podziękować tutaj naszym sponsorom, takim jak Marcin Domański, który ufundował nam hydrant wraz z zasuwą, oraz lokalnym przedsiębiorcom, takim jak Grzegorz Żaba, Bogdan Taborek oraz Czesław Dubacz.